Wygrywały w ubiegłych latach, wyrzucały ręce w górę z radości i pojawiał się uśmiech na ich twarzy. Czy te łzy były łzami wzruszenia, szczęścia, czy ulgi, czy może też poczułaś, że wreszcie udowodniłaś coś wszystkim i sobie?
Dokładnie jak pani mówi, raczej tak naprawdę wszystkiego, co pani wymieniła i tak naprawdę tego, że udało się wygrać taki turniej, takiej rangi, z takimi zawodniczkami i oczywiście też ulga, że jednak po tylu ciężkich meczach, po tylu godzinach, tym bardziej, że fizycznie już z dnia na dzień było coraz trudniej, udało się wygrać, więc tutaj wszystko tak się złożyło w jedną całość.
Jeszcze jedno pytanie, może nie do końca na miejscu z mojej strony, ale zaraz po wielkim sukcesie twój poprzedni trener i tata jednocześnie został zapytany o trenera i stwierdził, że jedna jaskółka wiosny nie czyni. Czy możesz to jakoś skomentować i czy w związku z takimi wypowiedziami jakieś plany w związku z teamem na przyszły sezon masz?
Tak jak pani powiedziała, to jest mój ojciec, ale to jest mój były trener, z którym już nie mam od lat tak naprawdę nic wspólnego, jeżeli chodzi o tenis i moją karierę zawodową, więc teamu absolutnie nie zmieniam, zostaje taki, jaki jest, a że mój ojciec mówi dużo, no to już niestety ja to muszę brać niestety na klatę, ale no nie jest zawsze to wesołe.
Jacek Kurowski, Telewizja Polska.